Szanowni Państwo, witam serdecznie. Nawiązując w dzisiejszej wypowiedzi do wcześniejszych, chciałbym przeanalizować i powrócić do istoty oświecenia i do istoty wtajemniczenia. Do tych obydwu zjawisk, jakie występują na drodze szkolenia duchowego i jakie występują w naszej szerokości geograficznej. Jak najbardziej naturalnie można do tego podejść? Bo wiemy, że doktryny duchowego rozwoju pochodzące ze wschodu inaczej doprowadzają do tego zjawiska, do osiągnięcia tego zjawiska, do poddaniu się jemu. Natomiast inaczej ma to się w naszej szerokości geograficznej, gdzie nasza wewnętrzna struktura, czy chcemy tego, czy nie, utkana jest z chrześcijańskiego płaszcza. Z chrześcijańskiego płaszcza naszej duszy, można byłoby powiedzieć. <clears throat> Rozpatrując to zjawisko, musimy sobie zadać pytanie, czym jest medytacja, jak ona wygląda. Ponieważ oświecenie umysłu nie wynika tutaj z elementów niepodpartych niczym. Te elementy muszą być zainicjowane pewnymi rzeczami. Więc jakimi rzeczami? No, w mojej aglomeracji, że tak powiem, terminologicznej, yy, podparte oświecenie jest medytacją. To medytacja wiedzie do osiągnięcia tego stanu.
A jak ja pojmuję medytację? Bo wiele doktryn duchowych pojmuje to zjawisko różnie. Natomiast <clears throat> moja metoda, czy w sumie moja, nie moja, nie można czegokolwiek sobie w, w tych aspektach duchowej drogi przywłaszczać, bo tak jak wspomnia- wspomniałem wcześniej, idziemy, a to przetartym szlakiem w sensie ustrukturyzowania tej drogi. Medytacja to jest deliberowanie i opracowywanie tego wszystkiego, co następuje w czasie nocy. To przypominanie sobie tych wszystkich rzeczy i wydarzeń, w jakich żeśmy uczestniczyli pod płaszczem Hypnosa. Bo od pewnego poziomu w geście ewolucji wszak, ponieważ naszym zadaniem jest osiągnięcie nieustannej świadomości. Naszym zadaniem jest osiągnięcie ciągłości świadomości. Zatem na jawie to wiadomo, ogarniamy rzeczywistość trójwymiarową pod auspicjami, której toczy się życie. Natomiast we śnie wychodzimy z siebie, pozostawiając ciało fizyczne i eteryczne na zewnątrz do tkania tego płaszcza przyszłego wglądu i wtajemniczenia. I inicjacja, czyli oświecenie umysłu, polega na sprzęgnięciu tych wszystkich wydarzeń. Znaczy w sumie to jest wydarzenie jedno. Jeśli to uchwycimy pod postacią jednego wydarzenia, te wszystkie elementy, poukładamy je niczym puzzle, to to jest proces prawdziwej chrześcijańskiej medytacji, kiedy asymilujemy i uświadamiamy sobie to wszystko, co zachodzi podczas snu. Mechanizm jest taki, że wychodzimy w pierwszym wymiarze w świecie astralnym i tak naprawdę tkamy ów oświecenie. Oświecenie, jeśli już zawiążemy w jedną całość ów wydarzenie wydzierania łaski niebiańskiej, może być to różny okres. Może być to okres tygodnia, dwóch tygodni, kilku dni, kiedy my zobaczymy i uświadomimy sobie, z jakimi mocami duchowymi mamy do czynienia. I oświecenie, jak już wspomniałem, jest aktem w czasie i przestrzeni. Jak to dostrzegamy? Dostrzegamy to wtedy, kiedy nie dość, że sobie uświadomimy pod postacią jednego wydarzenia, nad, to jest dokonywana praca duszy podczas ów wyjść. Tak? Wydzieranie tej łaski. I ten akt polega na tym, że skupiamy to w jedną całość i czytamy to, w czym uczestni- uczestniczyliśmy na zewnątrz, tylko oczywiście już w innej, przetransformowanej formie. Taka jest natura wglądów. I całe Pismo Święte, cały ten proces wtajemniczeń polega na interpretowaniu dostrzeganych po tamtej stronie lustra wizji. Dlatego od pewnego poziomu ta ciągłość świadomości jest nieustannie. I to jest piękne, bo tu się nie zasypia, no, porzuca się ciało, które musi się z- zregenerować.
Czyni to notabene ciało eteryczne, a jak się powraca już z tych wysokich wymiarów, no z tych wymiarów proporcjonalnie, gdzie zadzierzgamy łaskę i w ogóle można byłoby alegorycznie powiedzieć, że to otwieranie w nas samych jakiegoś aspektu duszy w działaniu, bo później ta świadomość jedna się ta łaska z fizycznością i ona przerabiana jest na, na zdolności, na cechy charakteru. Tak to wygląda. I dlatego tutaj wegetarianizm, weganizm jest absolutnie koniecznie potrzebny do tego, by pamiętać, dlatego, do tego, by nasze ciało eteryczne, czyli sumienie, które ono reprezentuje tak naprawdę, mogło sobie bez żadnych zanieczyszczeń i zakłóceń przypominać to, co robiliśmy po tamtej stronie. Jest to język symboli. I niektóre te symbole, wszak kolektywne, bo cel jest dla ludzkości w aspekcie ewolucyjnym jeden, ale każdy dochodzi do niego na swój własny sposób. I te prawdy, które odkrywamy, one też są wspólne dla wszystkich ludzi. Tylko każdy je odkrywa tro, troszeczkę inaczej, ponieważ każdy jest na swój sposób inny. I to jest tak. Natomiast wtajemniczenie jest już całościowym procesem, jak wspomniałem w poprzednim nagraniu, aktywizacją i pojednaniem materii i ducha, ciała fizycznego i ducha. I wtajemniczenie to jest wejście w łono Boga. To jest osiągnięcie inaczej nirwany. To jest pierwsze wtajemniczenie, gdzie tak naprawdę po nim człowiek się już nie musi rodzić, nie jest zobligowany do poddania się samsary, czyli prawu wcielania się, prawu przyczyny i skutku. Ja będę powracał do istoty inicjacji, ponieważ aby móc to osiągnąć, nie trzeba robić żadnych magicznych rzeczy. Nie trzeba robić żadnych jogicznych ćwiczeń. Po prostu siada się w fotelu i przypomina, co się robiło w nocy, gdzie się było, gdzie się podróżowało i z kim się to robiło. Bo jeśli to jest temat morze, dlatego będę do tego powracał. Bo jeśli mowa tutaj o ee, ogromnych mocach duchowych, to po tamtej stronie ma się team. Po tamtej stronie ma się team. W ogóle dobry obserwator, a przecież proces duchowego rozwoju ma na celu właśnie uczynić, zaszczepić to w nas dobrą obserwację rzeczywistości. I jeśli dokonujemy tego po tamtej stronie, czyli w wymiarach astralnych, mentalnych i o wiele, wiele wyższych, to mamy tam team i duch, nasza jaźń, jakże skrzętnie dopasowywuje się do naszego życia. Praktycznie nasze życie, wiedza, a także poznawane elementy nieświadomości kolektywnej, wspólne dla wszystkich. Duch posługuje się całym naszym doświadczeniem, wiedzą do tego, by pokazać w wydarzeniach po tamtej stronie nasz stan i to, nad czym pracujemy i dokąd zmierzamy. To tak jak Bzoma powiedział, że można się wśnić w liść, który wystąpił we śnie, i można Dojść i dotrzeć do całego sedna dokonywanej pracy. I to jest prawda, ponieważ każdy symbol i element odzwierciedla istotę działania po tamtej stronie. To jest coś fantastycznego i pięknego. To, jak każdy sen potrafi być układanką i to, jak się to zespoi później, to można spaść ze stołka. Tak on to tworzy przeogromną moc. I wtedy następuje oświecenie. Wzdryga cały świat wtedy. Trzęsie się, to jest niczym błyskawica. I w, kos- w kosmosie, i tutaj na naszej ziemi. To jest taka moc, bo wtedy człowiek, wtedy te wszystkie energie, nad którymi pracował, skupiają się w jedno. Skupiają się w jedno. I świat daje nam potwierdzenie do tego. Daje nam potwierdzenie. Na bazie tej medytacji uczymy się topografii wewnętrznej przestrzeni, bo ta wewnętrzna przestrzeń, to co jest we mnie, we śnie jest na zewnątrz. Tak więc tak naprawdę, jak wychodzimy w świat astralny, wychodzimy w swoje wnętrze i później proporcjonalnie wzwyż. Świat astralny, ja kiedyś miałem, tak, tylko różnica yy, są dwa aspekty tego działania. Pierwszy to kierowanie snem, czyli śnienie świadome, tak zwane O B, i to się dzieje bez naszego, bez naszej intencji. Ja nie potrafię świadomie śnić, jednakże potrafię się poruszać we wnętrzu, czy to powiedzieć mnie, czy we wnętrzu wszechświata, poznając skrzętnie topografię tej rzeczywistości na bazie wiedzy przeczytanej. I ta medytacja chrześcijańska powoduje, Uczenie się tej topografii. Uczenie się tej to- topografii. Bo na samym końcu zespaja się nie tylko siebie z kosmosem. Podczas inicjacji ma się to uczucie. Na czym polega inicjacja od wtajemniczenia? Wtajemniczenie to pokonanie drogi w całym układzie planetarnym. Natomiast inicjacja pomiędzy planetami, pewne te wartości przyrodzone notabene. Przyrodzone wartości to te, które sygnują duszę. To tworzy jej tożsamość. I na tym polega chrześcijańska medytacja. Bez procesów oddechowych, bez procesów magicznych. Siada się w fotelu i przypomina się to, co się robiło po tamtej stronie. Jest to niezmiernie istotne, ponieważ zależy jak na to spojrzeć, że tak naprawdę człowiek bardziej obecny i bardziej uczestniczący w życiu może być, nie zawsze, wtedy, kiedy idzie na spoczynek, zostawia ciało fizyczne, ciało eteryczne, które utrzymuje przy życiu, ciało, ciało, ciało fizyczne i idzie do właściwego działania. I to właściwe działanie przenosi się na, na, na ten trójwymiar, przenosi się na nasze życie fizyczne. Ja o tym będę wspominał, bo jest to coś cudownego, jest to coś pięknego. Jak to tworzy ko- korelację, to tworzy yy, rozmowę. Crowley chyba odnośnie tego procesu yy, mówił o tym, jako na korespondencji ze świętym aniołem stróżem. Yy, bo To jest ten proces poznawczy tak naprawdę. Yy, całego siebie, bo wychodząc tam niby w świat zewnętrzny pod postacią sfery astralnej, która notabene wspomnę tutaj, ma siedem istotnych wibracji, jak każdy wymiar duchowy, mający wykreowane oddzielne jądro świadomości, a świat astralny takim jest, i każdy wymiar, nie tylko astralny, yy, ma siedem stopni, siedem stopni poznawczych, siedem stopni wibracji, albowiem liczba siedem reprezentuje prawo różniczkowania w aspekcie globalnej ewolucji i ewolucji yy, świadomości. W sumie jest ta analiza tych snów, ona pokazuje, ja będę się powtarzał, ale robię to też i dla siebie samego, żeby sobie odświeżyć pewne wiadomości, a i podzielić się z wami, bo są to rzeczy niezmiernie piękne. Yy, trzeba mieć i, i jednakże wytyczne, by móc właściwie yy, przyjmować to, co się działo po tamtej stronie. Tymczasem trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie.